Trzeba przyznać, że po tej przerwie dłuższej yy, mieliśmy takie wrażenie, że zaczynamy dzisiaj rozgrywki ligowe. Wygraliśmy za trzy punkty. Mieliśmy jakieś tam swoje problemy w pierwszym i w trzecim, w trzecim secie, ale zwyciężyliśmy i, i to jest w tym wszystkim najważniejsze. Eee, no cóż, Zaksa, Zaksa straciła te punkty. My patrzymy na siebie, nie, nie na innych.
Cieszę się bardzo, że powróciłem do zdrowia. Mamy nadzieję, że kolejna część sezonu będzie wyglądała tak jak teraz. Także wierzę w to, że za, zarówno ja, jak i wszyscy moi koledzy będą zdrowotnie w, w bardzo dobrej dyspozycji.
Na pewno cieszymy się, że zaczęliśmy na nową ligę. Cieszymy się z pierwszego zwycięstwa po tej przerwie. No i tak jak powiedziałeś, no będziemy walczyć e, o to, żeby dogonić lidera. No dzisiaj w, dla nas szczęśliwie stracili punkty, ale to jest jeszcze długa droga, żeby, żeby dogonić świetnie grający Kędzierzyn.
Przede wszystkim musimy patrzeć na siebie, to, że zwyciężyliśmy, to, że będziemy się szykować jak najlepiej do, do kolejnego pojedynku, to jest tak naprawdę najważniejsze, a jeżeli będziemy szli tym torem, to wierzę, że jeszcze możemy na koniec rundy zasadniczej być na tym pierwszym miejscu.
No tak, Marcin e, okazało się, że jest chory. E, Bartek dostał dzisiaj po porannym treningu dzień wolnego, musi odpocząć. Winiar już z nami jest, więc powoli, powoli wchodzą do drużyny. E, morderczy turniej, należy im się to odpoczynek.
Forma to jest sprawa drugorzędna, na pewno przerwa w rozgrywkach, no długa dla niektórych, jest niecodzienną sprawą, tak? I, i do, przyzwyczaić się znowu do tego trybu meczowego, no mam nadzieję, że zajmie jak najkrócej.
Dążymy od meczu do meczu i dlatego aż tak daleko w przyszłość nie wybiegamy. Ten mecz z Olsztynem oczywiście historią. Teraz jest e, dla nas najważniejszy mecz z Bledem.
Czekają nas duże emocje, także zapraszam serdecznie w środę do, do Łodzi na mecz Ligi Mistrzów.